Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z BestPalm kropka p l. E, dzisiaj znowu <clears throat> krótka pogadanka. Nie wiem, czy pouczająca, czy nie pouczająca. Mam nadzieję, że ktoś coś znowu ciekawego z tego dla siebie, e, z tego dla siebie weźmie. Ja po prostu e, opisuję to, co się dzieje się ostatnio w pytaniach do mnie, e, bo ciągle wysyłam, ciągle mam mnóstwo pracy, ale teraz widzicie, już jest godzina szesnasta praktycznie, u mnie już się robi ciemno, a ja jeszcze próbuję nagrać film, mam nadzieję, że coś będzie widać. E, już mówię, o co chodzi. Po pierwsze, temat numer jeden, jak nie używać stacji meteo. Nie używać, jak nie używać, nie jak używać. E, pojawiło się takie pytanie, ponieważ zadzwonił klient i powiedział, że <clears throat> jego stacja meteo nie działa, ponieważ w miejscu na temperaturę pokazało mu się lo, l, ow i <laughs> nie love, <laughs> miłość, nie, nie pokazała mu się miłość, tylko lo, czyli nisko, no i znikła w ogóle temperatura, tak, nie pokazuje nic. No więc próbowałem dojść, jak to się stało, no bo wiadomo, że jak coś się zepsuło, no to trzeba oddać i, i się wymienić, szczególnie takie rzeczy jak jakaś tam stacja meteo, wszystko może nie działać, bo przecież to są, bo przecież to są urządzenia e, no zwykłe, tak, jakieś tam elektryczne, elektroniczne, czy jak to zwał, i mają prawo, i mają prawo się zepsuć. E, klient mi wysłał zdjęcie i uwaga, już pokazuję ten. To jest stacja meteo. Ona tu nie działa, bo wiadomo, bo jest niepodpięta do prądu. Dwa. Pokazuję drugi gadżet. To jest czujnik do stacji meteo. I teraz uwaga. Czujniki do stacji meteo daje się na zewnątrz. One wytrzymują ujemne temperatury. To znaczy każdy ma inaczej, bo sprzedaje różne, tak? Jedne są do minus dwudziestu, jedne tam do minus dwudziestu pięciu, no różnie. Po prostu te można dać na zewnątrz. Uwaga, to jest stacja, która ma stać w domu. Na parapecie, w kiblu, przy łóżku, nie wiem, tam gdzie sobie chcecie. Jej nie można dać na zewnątrz. To jest stacja wewnętrzna. Zawsze, to jest tylko przykład, tak? Ale w każdej stacji, jaką sprzedaję, jest stacja wewnętrzna i czujniki zewnętrzne. To nie wytrzymuje mrozu, to jest wy-, wyświetlacz jakiś tam słaby, ciekłokrystaliczny, który po prostu może się zepsuć od mrozu, a na początku pokazuje low, czyli nisko. Nic nie wyświetli, ponieważ one z reguły są od zera wzwyż, od zera wzwyż, czyli plus. Jeszcze raz pokazuję, to białe to jest czujnik, <laughs> to czarne to jest stacja. Dlatego e, to się nic nie zepsuło, tylko jedna rzecz jest na zewnątrz, a druga do środka. Pytam klienta, czemu to uczynił. Powiedział, że dlatego, że palmę ma bardzo daleko od domu, w domu ma ściany grube jak w bunkrze i po prostu zaczęło to gubić zasięg. Dlatego wyniósł ją na zewnątrz i powiedział, no ale przecież pan mówił, że stacja Jest na, <laughs> że stacja jest zewnętrzna. Ech, nie wiem, pewnie się już źle wyrażam, źle wysławiam. Nie wiem, co jeszcze mam zrobić, żeby było dobrze. Może powinienem robić tak, jak u mnie w korporacji robili. Taki przykład wam powiem. Była taka sytuacja, że na kartonie produkowaliśmy pianę poliuretanową. Na kartonie nadrukowywało się, w jednym wierszu się nadrukowywało batch number, czyli numer serii, a pod spodem nadrukowywało się datę ważności, do kiedy ona jest. No i ludzie na produkcji gdzieś tam się pomylili, zrobili nie tak jak trzeba i przyszli z pretensjami, ponieważ oni nie wiedzieli, w którym wierszu ma być co, a w instrukcji mieli napisane, że w jednym wierszu mają drukować to, a w drugim tamto, ale zrobili źle, tak? Więc pan Andrzej z działu obsługi klienta, serdecznie go pozdrawiam, napisał im instrukcję. W wierszu górnym napisać data ważności, w wierszu dolnym, wiersz dolny, jest to wiersz znajdujący się pod górnym, napisać e, datę ważności, czy tam na odwrót, tak? Jaka była obraza? Przecież my nie jesteśmy idiotami. Jak można tak do nas pisać, że dolny to jest pod górnym, a górny jest nad dolnym? Ale może tak trzeba, ja nie wiem. No, ja już się w korporacji nauczyłem, że, że tak trzeba. Nie wszystko umiem przewidzieć ciągle. Ta jest do zewnątrz, czujniki są... Ta jest wewnętrzna, czujniki są na zewnątrz. O, to była jedna sprawa. Druga sprawa. Ciągle pojawiają się pytania, ciągle pojawiają się pytania odnośnie, na grupie szczególnie naszej. Ostatnio była taka sytuacja. Pani się pytała, mam palmę, która wytrzymuje minus dwadzieścia pięć stopni, taką kupiłam. Kiedy powinnam ją okryć? Pff, no jak wytrzymuje minus dwadzieścia pięć stopni, no to póki co nie ma takiej potrzeby, tak? Bo u mnie minus dwadzieścia pięć stopni ostatnio było, nie wiem, w dwa tysiące ósmym może? Może, nie pamiętam dokładnie. Ech, zapytaliśmy jej pytanie, ale o co chodzi, tak? A, bo sprzedawca to mi powiedział, że ona wytrzymuje minus dwadzieścia pięć stopni, ale generalnie to trzeba by ją okryć, jak temperatura dobowa przekroczy ileś tam. Pytam jej, co znaczy temperatura dobowa? Co to znaczy temperatura dobowa? A, no pan mi podał taki wzór. Pierwiastek sinus cosinus podzielić na tangens alfa, całka z tego i wtedy należy okryć palmę. To oczywiście w cudzysłowie. Pan jej podał, żeby przemnożyła coś tam przez coś, temperaturę wzięła średnią z dnia, średnią z... Hello! Kto będzie takie rzeczy robił? Średnią z dnia, średnią z nocy, wyciągał średnią. Kto z was w ogóle ma taką stację meteo, która mu pokazuje średnią? Ja mam!
Tu stoi Davis. Mam wszystkie wykresy, mogę wyciągnąć średnie, ale wy nie możecie. Eee, zapytałem tej pani, co za geniusz sprzedał jej te, te palmy. Obraziła się. Jak pan może podważać, że ktoś, e, że ktoś e, źle mówi? Przecież to dobry człowiek, on dobrze powiedział. Uwaga, od razu banujemy, wywalamy takich ludzi, takie panie, e, dajemy blokadę na telefonie, stra-, strata czasu na takich ludzi, szkoda mi życia, naprawdę mam e, mnóstwo roboty i chciałbym poświęcić swój naprawdę cenny czas na klientów, którzy są fajni, mili, e, którzy naprawdę wnoszą coś fajnego, szczególnie do grupy, a nie na jakieś takie e, jadaczki. Więc mówię od razu, jak ktoś będzie rzęził, od razu go banuję, kasuję, usuwam, nie będzie. I mam go w nosie. E, I tym optymistycznym akcentem chciałem wam pożyczyć wspaniałego dnia. I jak będą jakieś kolejne e, takie hity, to oczywiście będę nagrywał filmy e, na dany temat, bo no może ja nie wszystko mówię, może mówię niewyraźnie, może mówię głupio, może rzeczywiście niektórych rzeczy nie wiecie, bo te wyjaśnienia są dla was za słabe. Dlatego jak tylko się pojawią jakieś takie dziwne sytuacje, dla mnie dziwne, bo może dla was nie, no to będę dogrywał jakiś kolejny materiał. Życzę wam wspaniałego dnia, zapalmiamy Polskę, póki co nie trzeba nic okrywać, bo jest ciepło. Pamiętajcie, hej!